Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gitarowego śpiewnika Wywroty. Podczas dzisiejszej lekcji pokażę Ci, jak zagrać na gitarze wszystkie partie solowe w utworze 30 RAZ zespołu HAPPYSAD. Każda z tych trzech solówek zostanie najpierw przeze mnie zagrana razem z wideotabulaturą, a potem dokładnie wytłumaczę Ci dźwięk po dźwięku, jak należy zagrać te piękne trzy solóweczki. Ja nazywam się Tomasz Czerniuk, na co dzień jestem nauczycielem gitary w Częstochowie oraz prowadzę gitarowy kanał na YouTubie o nazwie Akademia Gitary. Tutaj na śpiewniku Wywroty zajmę się prowadzeniem lekcji gry na gitarze elektrycznej. Ostatnio nawet w ekipie trochę się śmialiśmy, że otwieramy tutaj departament solówek oraz riffów. Także szczerze zapraszam na lekcję i życzę Ci miłej nauki. Pora rozpocząć naukę solówki z intra w tej pięknej piosence, dla której, jak widać, nawet straciłem głowę, ale na szczęście przeżyłem i mogę teraz pokazać Ci, jak zagrać te wszystkie trzy solówki z tej piosenki, ale zaczynamy od tej introwej, która wraz z odliczaniem, a mamy tutaj metrum 6 ósmych, czyli liczymy do 6 ósemek, będzie brzmiała tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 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 Raz, dwa, trzy. Już śpiewamy sobie normalnie, ale o tym oczywiście w innym odcinku, do którego odsyłam tutaj w linku u góry, wyświetli się. A więc tak, pierwsze dźwięki rozpoczynające tą solówkę to będzie siódmy próg na drugiej stronie palcem środkowym. Potem skaczemy na trzecią strunę, również siódmy próg palec wskazujący tym razem. Czyli tak, tak, wszystko w dół uderzamy, a następnie dziewiąty próg struny trzeciej palcem serdecznym i dziewiąty próg struny czwartej palcem środkowym. I ten ostatni dźwięk wymieniony będzie grany już jako ten dłuższy, czyli gramy tak, uderzamy cały czas w dół. I te ostatnie dźwięki to będzie czwarta struna, po kolei lecimy dziewiąty, 11, 12. Myślę, że to są na tyle wolne dźwięki, że można je zagrać chyba nawet tylko i wyłącznie palcem środkowym, ale ja czasami sobie tutaj palec serdeczny dokładam, zależy jak po prostu mi powieje wiatr w tej solówce, żartując sobie. I teraz mała zagadka. Istnieje bardzo podobna piosenka do tej, tylko grana minimalnie inaczej. Grają saksofonistka w duecie wraz z gitarzystą i temu, komu uda się odgadnąć tytuł tej piosenki, chętnie pogratulujemy w komentarzu i przypniemy oczywiście serducho. To brzmi tak.
Na identycznych dźwiękach jest to grane. Także piszcie komentarze, ciekaw jestem, kto będzie wiedział, co to jest za tytuł piosenki. A my lecimy dalej. Jak już zagraliśmy to... 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Mamy taką fajną zagrywkę, właściwie minimalnie źle ją zagrałem. Tak leci. Te dźwięki są takie urwane, takie tak zwane staccato, czyli krótkie, akcentowane dźwięki. Zaczynamy slajdem, trzeci próg, trzeci palec do 15 progu i szybko urywamy ten dźwięk. No, tak gramy, czyli 15, 14, 12. Palec trzeci, drugi, pierwszy. Tak trzeba to zagrać. Jak wykonać to staccato? To jest pytanie. Trzeba po prostu uderzyć mocno w miarę kostką strunę i puszczamy ją lekko. Odklejamy palec od struny, co urwie ten dźwięk, sprawiając, że będzie taki krótki, tak zwane granie staccato. Czyli gramy 15, 14, 12, 10, 9, 10 i tutaj pierwsze dwa palce nam zrobią robotę, czyli trzeci palec, drugi palec, pierwszy, pierwszy, znowu pierwszy i tu można położyć drugi, będzie nam łatwiej, nie trzeba będzie ręki przesuwać, to oczywiście jest łatwiejsze. I uwaga, mam nadzieję, że w twojej gitarze da się tutaj dojść do tego 15 progu, ale jeśli nie, no to można zrobić małe oszustwo i obniżyć naszą zagrywkę o oktawę w dół, czyli zagrać ją zamiast tutaj, to zagrać tutaj. Czyli gramy trzeci, drugi pusta na najcieńszej strunie, a następnie trzeci, drugi, trzeci na strunie drugiej. Palce pierwsze dwa, czyli wszystkie drugie progi palcem pierwszym i wszystkie trzecie progi palcem drugim. Czyli zobaczmy, jak to zabrzmi. Fajnie. Brzmi nawet spójnie, nie czuć wielkiej straty z powodu zagrania tego w sposób nieoryginalny. A więc tak to gramy. Zapraszam teraz serdecznie do drugiej solówki, czyli mamy za sobą 1/3 lekcji. Pora na drugą solówkę, drugą z trzech. Ta już jest nieco trudniejsza. Trzeba przyznać, że musimy tutaj zagrać kilka szybszych dźwięków, a przede wszystkim utrudnieniem będzie kostkowanie naprzemienne, które w mojej opinii jest tutaj wymagane, a więc naukę rozpocznijmy sobie jednak od właśnie tego kostkowania naprzemiennego, które wygląda tutaj następująco. Kostkujemy zawsze używając nadgarstka, kostkujemy w płaszczyźnie właśnie takiej w dół i w górę, tak jakbyśmy kolorowali sobie coś po strunach i kostkujemy czubkiem kostki po grzbiecie struny, czyli nie wkładamy tej kostki zbyt głęboko w strunę, ponieważ wtedy ona nam się będzie zacinała. Oczywiście we własnym zakresie polecam przejrzeć sobie jakiś poradnik na temat poprawnego kostkowania. I teraz szybko pokażę jeszcze, jak nie kostkować. Jeżeli coś takiego zauważysz u siebie podczas nauki, no to skoryguj ten błąd, będzie ci dużo łatwiej grać każdą piosenkę. Czyli pierwsze kostkowanie to kostkowanie na robaczka, czyli zamiast nadgarstkiem kostkujemy tutaj tak palcem, a drugie to <laughs> kostkowanie na dzięcioła. Czyli dużo jest tego ruchu takiego jakby w złej płaszczyźnie, więc kostkujemy tylko w tej płaszczyźnie, jakbyśmy kolorowali coś po kartce ułożonej na strunach. A więc pora na dźwięki. Rozpoczynamy niemalże identycznie jak tą solówkę z intra, czyli gramy 7, 7, 9 i zamiast tej dziewiątki zagramy sobie siódemkę tutaj. A więc już spieszę z dokładniejszym tłumaczeniem. Gramy 7, 7, 9, drugi, pierwszy, trzeci palec i pierwszy palec na siódmy próg struny pierwszej. I ta solówka właśnie wykorzystuje mocno granie naprzemiennym kostkowaniem, ponieważ często gramy kilka dźwięków na tej samej strunie, to daje fajny charakter temu solo. Czyli gramy 7, 7, 7, 7, ok, czyli dół, dół, góra, dół, ok, tak gramy 7, 7, 7, 7, 10, piętro wyżej, palcem trzecim i 7, z powrotem 10, 7, ok. Tak gramy. 7, 7, 7, 7, 10, 7, 10, 7, czyli dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Tak można sobie to zagrać. Pora w końcu na tłumaczenie dokładniejsze, takie dźwięk po dźwięku, próg po progu, ale zaznaczę, że za każdym razem, kiedy nie będę mówił, jaki jest kierunek kostkowania, to domyślnie oczywiście chodzi tutaj o kostkowanie wtedy w dół. To nam zaoszczędzi czasu i mi szczególnie ułatwi tłumaczenie tobie tej piosenki. A więc tak, zaczynamy w ten sposób. Zagram pierwszą linijkę. Ok, czyli słychać, że rozpoczynają i kończy ta sama melodia. Warto mieć to już na uwadze i zapamiętać, to ułatwi naukę tej piosenki, tej solówki. A więc tak, słychać też, że ten początek jest taki sam jak w intrze. Ti, da, da, do, tylko zamiast tego ostatniego dźwięku jest inny. A więc po kolei idąc, zaczynamy grę od siódmego progu na drugiej strunie palcem środkowym. Przechodzimy potem na siódmy próg na trzeciej strunie palcem wskazującym. Następnie dziewiąty próg na trzeciej strunie palcem serdecznym, czyli ti, do, do. Teraz skaczemy na siódmy próg, ale na pierwszej strunie palcem wskazującym i ten dźwięk niechaj będzie trochę dłuższy, a po nim trzy siódme progi grane po kolei w kierunku góra, dół, góra, czyli góra, dół, góra i nieco szybciej, czyli Tak gramy. Potem gramy dziesiąty próg na drugiej strunie palcem serdecznym, siódmy próg na pierwszej strunie palcem wskazującym, a następnie znowu dziesiąty próg na drugiej strunie palcem tym samym, czyli serdecznym. I teraz uwaga, siódmy próg na drugiej strunie i teraz nie palcem wskazującym, jak odruchowo by się zagrało, lecz palcem środkowym. To ważne, bo przyszykuje to nas lepiej do zagrania kolejnych dźwięków i tak jak w szachach, staramy się myśleć w partii szachowej o kilka ruchów do przodu, żeby ograć przeciwnika, a my chcemy ograć nasz utwór, żeby grało się go bardzo fajnie. Czyli gramy tak. Ten palec tutaj, a potem musimy zagrać 4 siódme progi pod rząd i zaczynamy od kierunku uderzenia w górę, czyli góra, dół, góra, dun, dun, dun i znowu ten motyw początkowy, czyli niechaj to będzie nasz stały fragment gry, jeśli chcielibyśmy to porównać do piłki nożnej, czyli siódemka dłuższa, potem 7, 7, 7, 7, 7, 9 i to są dokładnie te same dźwięki i tak samo zagrane jak na początku tej solówki. Uznajmy je za wstęp do drugiej linijki. Pora na naukę drugiej linijki, ale zanim to zrobię, wyjaśnijmy sobie kolejną ciekawą rzecz. Druga linijka ma swój początek jeszcze w trzech ostatnich dźwiękach pierwszej linijki, czyli słychać tutaj znowu ten wyraźny element. Ok, więc warto o tym pamiętać, czyli grając końcówkę tej pierwszej linijki, zabrzmi to tak. Ten stały element i dopiero teraz przechodzimy do pierwszej linijki, czyli gramy niejako tak jak wcześniej, więc pominę tłumaczenie tego. Druga linijka rozpoczyna się od czegoś takiego. Ok, w ten sposób. I już tłumaczę, będziemy grali na pierwszej strunie, rozpoczynamy na siódmym progu i użyjemy palca wskazującego, gramy jeden dłuższy dźwięk, a następnie trzy szybsze i po kolei góra, dół, góra. Zagramy te dźwięki, czyli dół, góra, dół, góra, w ten sposób. Następnie dziewiąty próg na pierwszej strunie palcem serdecznym za pomocą użycia techniki staccato. Potem siódmy próg na pierwszej strunie za pomocą techniki staccato użyjemy palca wskazującego. Potem dziesiąty próg na drugiej strunie palcem serdecznym znowu z techniką staccato. Czyli tak zagramy. Więc cały takt będzie brzmiał tak. Ok? I potem przechodzimy do siódmego progu na drugiej strunie palcem środkowym. Go zagramy i teraz uwaga, tutaj wkrada nam się troszkę mistrz jednej struny, ponieważ w tym takcie będziemy grali same siódme progi na drugiej strunie, więc pominę tłumaczenie dźwięków, skupmy się na kostkowaniu i na rytmie. Całość tego taktu brzmi tak.
Ok? I musimy go grać po kolei tak. Dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Ok? Potem jak go zagramy, przechodzimy na trzecią strunę i znowu uruchamiamy naszego wewnętrznego mistrza jednej struny, ponieważ będziemy grali znowu tylko na trzeciej strunie. Tutaj mała uwaga, niejako przekręcamy naszą rękę, aby grała w pozycji klasycznej. Czyli tak jest luźna pozycja, a tak klasyczna. Niestety nie mam czasu, aby wytłumaczyć dokładnie, jak się ją trzyma, więc trzeba sobie to troszkę niejako wygooglować, ale to pomoże w zagraniu tej piosenki, więc warto poczynić takie kroki i gramy po kolei takie progi jak dziewiąty próg małym palcem, dwa razy siódmy próg palcem środkowym, potem szósty próg palcem wskazującym. Teraz przesuwamy naszą rękę o dwa progi w lewą stronę, gramy czwarty próg palcem wskazującym, potem znowu czwarty próg, szósty próg i siódmy próg tutaj jako początek drugiej linijki. Czyli całość zabrzmi tak. I można te szybsze dźwięki, te 4, 6, 7 zagrać naprzemiennie po kolei dół, góra, dół. Zależy jak kto woli. Ja bym raczej preferował naprzemiennie, bo granie naprzemienne jest szybsze od kostkowania tylko w jedną stronę. Czyli tutaj dół, góra, dół na koniec, nie? Pora zakończyć naukę tej drugiej solówki, przechodząc płynnie do trzeciej linijki, już tej ostatniej. Teraz ustalmy sobie szybko jedną rzecz. Cały czas będziemy grali tutaj do końca już na trzeciej strunie, więc już nie tłumaczę tego, po prostu ułatwimy sobie i skrócimy gadanie. Teraz tak, rozpoczynamy małym palcem na siódmym progu. I czemu małym palcem? Myślałoby się, że lepiej pierwszym, dlatego że ten pierwszy dźwięk jest ostatnim dźwiękiem zagrywki z poprzedniej linijki, więc na tym kończymy. Potem gramy 4 razy pod rząd siódme progi, ale już przekładamy sobie na pierwszy palec właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz jak to rytmicznie zagrać? Najlepiej by było naliczyć sobie i wysłyszeć. Pierwsza siódemka trwa dwie cyfry, a kolejne siódemki trwają już po cyfrze. Czyli to będzie brzmiało tak. 4, 5, 6. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. Potem gramy taką fajną zagrywkę już z wykorzystaniem techniki slajdu, co jest też bardzo fajne i brzmi ona tak. Jeszcze raz. Ok, tak to należy zagrać. I gramy tutaj po kolei slajd do 11 progu. Możemy sobie zacząć od dowolnego, ale z racji tego, że używamy trzeciego palca, on naturalnie nam się tutaj układa na dziewiątym progu, więc wykonajmy slajd od 9 do 11 progu. Czyli uderzamy pierwszy dźwięk, następny przesuwamy rękę i to nam da kolejny dźwięk. Potem normalnie uderzamy drugą jedenastkę, też tym samym palcem. Teraz przechodzimy do siódmego progu, Pierwszym palcem, znowu slajdujemy od tego samego miejsca na jedenastkę, potem dziewiąty próg pierwszym palcem, siódmy próg pierwszym palcem i ostatni dźwięk szósty próg pierwszym palcem. Czyli jeszcze raz. Ok, w ten sposób należy to zagrać. I udało nam się dobrnąć do końca tej solówki i szczęśliwie możemy przejść do wisienki na torcie, czyli do trzeciej solówki, tej właściwej, gdzie dajemy najwięcej czadu. Pora na trzecią, ostatnią i chyba, tak przynajmniej uważam, że większość z nas powie, że najważniejszą solówkę w tym utworze. I aby nie tracić więcej czasu, ponieważ widzę, że nasza dzisiejsza lekcja trochę już zajmuje, od razu przejdę do sedna. A więc tak, pierwsze kilka dźwięków będziemy grali głównie na trzeciej strunie, więc nie będę co sekundkę napomkiwał, na której strunie jesteśmy i pozwolę sobie zagrać pierwszą linijkę, aby mieć lepszy kontekst. Teraz do opowiadania. Rozpoczynamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to była nasza pierwsza linijka, jak było widać, głównie trzecia struna na dwa ostatnie dźwięki zeskoczyliśmy na strunę drugą. Rozpoczynamy. Siódmy próg pierwszym palcem. Długi dźwięk. Następnie siódmy próg, dziewiąty próg i 11. próg jako szybkie dźwięki po sobie, czyli gramy tak. I gramy je pierwszym palcem, siódmy próg pierwszym palcem, dziewiąty próg trzecim palcem i 11. próg palcem również trzecim. I ta jedenastka wybrzmiewa sobie, a następnie po 11 progu musimy znowu zagrać 11 progi w liczbie 3 sztuk przechodzące do dziewiątego progu, czyli gramy tak. Raz, dwa, trzy i dziewiąty. Gramy oczywiście palcem trzecim na 11 progach, do pierwszego palca na dziewiątym progu. Czyli całość naszej solówki na razie brzmi tak.
I teraz gramy coś takiego. I tą sekcję będziemy grali nadal na trzeciej strunie. I gramy tak, dziewiąty próg palcem małym, siódmy próg palcem środkowym, szósty próg palcem wskazującym, ten dźwięk ciutkę dłuższy, do siódmego progu znowu palcem środkowym i teraz musimy wykonać slajd. Nie jest napisane z którego progu na który, ale proponuję albo z szóstego do ósmego, albo z siódmego do ósmego, tak czy siak do ósmego. Czyli musimy zrobić ten slajd najlepiej środkowym palcem, ponieważ lepiej nam się to przysłuży do następnych dźwięków. I robimy tak. Krótki slajd, zakończony powtórką tego samego dźwięku na ósmym progu, przypominam, środkowy palec. Po nauczonej pierwszej linijce oczywiście przechodzimy do drugiej. Ta druga linijka brzmi tak. Końcówka identyczna jak w poprzedniej linijce. A więc tak, rozpoczynamy na drugiej strunie. Będziemy grali siódmy próg palcem pierwszym, potem ósmy próg na drugiej strunie palcem środkowym i z powrotem siódmy próg na drugiej strunie palcem wskazującym. Następnie po tej troszkę dłuższej nutce zagrajmy dziesiąty próg na pierwszej strunie małym palcem za pomocą techniki staccato. Następnie dziewiąty próg na pierwszej strunie palcem serdecznym również za pomocą techniki staccato i potem siódmy próg na pierwszej strunie palcem wskazującym już normalnie, ten dźwięk niech będzie ciutkę dłuższy. Następnie małym palcem musimy na drugiej strunie złapać próg dziesiąty i palcem serdecznym na pierwszej strunie próg dziewiąty. Następnie musimy zagrać środkowym palcem próg ósmy na drugiej strunie i pierwszym palcem siódmy próg na strunie drugiej. Oraz ponownie. Teraz przesuwamy naszą rękę w lewą stronę o dwa progi i ten sam siódmy próg złapiemy palcem trzecim. Następnie na drugiej strunie znów piąty próg palcem wskazującym. Przechodzimy na trzecią strunę, jej szósty próg palcem środkowym. Następnie złapmy na trzeciej strunie siódmy próg palcem trzecim i na koniec znowu slajd na ósme progi, tak samo jak wcześniej. Czyli zrobimy to środkowym palcem. Pora poruszyć temat trzeciej i czwartej linijki i od razu zaznaczam, że trzecia linijka naśladuje mocno pierwszą, a czwarta naśladuje drugą, czyli niejako gramy jeszcze raz to samo, lecz lekko to rozwijamy, będzie to taka ewolucja. Często bardzo w solówkach właśnie się taki zabieg stosuje, że gramy coś podobnego, ale już tak gęściej, mocniej, bardziej widowiskowo na przykład wiadomo, o co chodzi. Co solówka, troszkę innych słów trzeba by było użyć, tutaj po prostu gramy więcej dźwięków przeważnie. Ok, zaprezentuję trzecią linijkę.
Czyli różni się tutaj tylko początkiem, jest gęstszejszy. No i mamy tutaj dodane dwie techniki. Najpierw stosujemy technikę legata, a konkretnie hammer on, czyli takie jakby młoteczkowanie, a potem technikę ślizgu, czyli slide. Czyli tak, trzeba zagrać na trzeciej strunie, pierwszym palcem siódmy próg. Uderzamy go jeszcze dwa razy. I teraz uwaga, trzecie uderzenie siódemki będzie już wiązało się z zagraniem tej wiązanki technik. Czyli aby to wykonać, musimy po pierwsze uderzyć dźwięk na siódmym progu pierwszym palcem. Teraz należy tutaj trzecim palcem szybko w miarę trafić w ten dziewiąty próg. O, wytłumiłem sobie. Ok, w ten sposób tak uderzamy szybko. Ten dźwięk się wzbudzi. Myślę, że trochę treningu i na pewno dojdziesz do wprawy. I teraz, jak jesteśmy w tym miejscu, ślizgamy się tym palcem do 11 progu. Całą ręką przesuwamy się. Slide. Ok? I teraz bardzo fajnie przy tym slajdzie dotknąć sobie tych strun na przykład pierwszym i drugim palcem z tyłu tego trzeciego palca, zanim właściwie, to nam wytłumi dźwięki, które mogą się przypadkiem wzbudzić podczas wykonywania tej techniki i brzydko brzmieć we wzmacniaczu na przykład. Pokażę teraz, jak to może zabrzmieć. Słuchaj, nieraz tak się po prostu ten dźwięk brudzi. O, teraz mocno się struny wzbudziły i po prostu to nieładnie brzmi, a kiedy sobie to wytłumimy, to jest czyściutko. Brzmi tylko ten dźwięk, który chcemy. No i dobrze, tyle z tego tłumaczenia, resztę gramy tak jak w pierwszej linijce, jota w jotę, nuta w nutę. Pora na czwartą i ostatnią linijkę tej solówki. Tak jak mówiłem, ona będzie naśladowała nam drugą linijkę. Pozwól, że szybko to zagram i przejdziemy do tłumaczenia. I tu już przechodzimy dalej po tej solówce do normalnego grania ostatniej części tej piosenki. I teraz tak, pierwsze dwa takty identyczne jak w drugiej linijce, więc tego nie będziemy tłumaczyli sobie. To jest jakby zagrane 100% z drugą linijką. Następnie teraz musimy zagrać i omówić coś takiego. Ok? Czyli aby to zagrać, lepiej jest złapać tutaj w pozycji klasycznej lewej dłoni, czyli tak mamy luźną. Tak, cześć gitarko, to tak luźna pozycja, a kiedy wyginamy rękę w nadgarstku, przykładamy kciuk z tyłu gryfu i układamy palce wzdłuż jednej linii struny, to wtedy jest taka klasyczna bardziej pozycja. Teraz tak, zaczynamy od drugiej struny siódmego progu, zagramy to pierwszym palcem, potem małym palcem dziesiąty próg na pierwszej strunie, Następnie znowu siódmy próg na drugiej strunie pierwszym palcem, a potem dziewiąty próg palcem serdecznym na strunie pierwszej. Teraz na drugiej strunie ósmy próg środkowym palcem, następnie druga struna siódmy próg palcem pierwszym. Powoli to zagram w taki oto sposób. Następnie przenosimy się struny wyżej i próg w lewą stronę. Gramy po kolei coś takiego. Jak mocno widać, jak już ładnie sobie ułożyliśmy naszą dłoń, powstało ciekawe opalcowanie. Dziewiąte progi będziemy łapali małym palcem, siódme progi palcem środkowym i szóste progi palcem pierwszym. I tak przez dwa takty cały czas możemy grać. A więc tak, na trzeciej strunie po kolei będziemy grali tak. Dziewiąty próg małym palcem, siódmy próg palcem środkowym, szósty próg palcem wskazującym, znowu siódmy próg palcem środkowym, trochę dłuższy dźwięk i teraz dziewiąty próg palcem małym, siódmy próg dłuższym dźwiękiem palcem środkowym i szósty próg bardzo długo palcem wskazującym. Teraz czekamy, odliczamy sobie i wraz z pojawieniem się nowego akordu po prostu robimy ślizg pierwszym palcem z szóstego na siódmy. Można zagrać normalnie ten dźwięk, ale ze ślizgiem będzie brzmiało to lepiej i uwaga, nie zawarłem tego w tabulaturze, także jak coś po prostu musisz o tym pamiętać. Jeszcze raz. Od połowy zagram. Czekamy i ziu. Slajd. Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się opanować wszystkie partie solowe w tym pięknym utworze. Daj znać, jak Ci poszło. Jeśli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu, chętnie pomożemy. Zapraszamy serdecznie na naszą stronę internetową oraz do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Linki oczywiście znajdziesz w opisie, a tymczasem życzymy Ci miłej nauki, wszystkiego dobrego i mamy nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!